No, nareszcie. Nie wiem jak u was, ale u nas jak się ktoś umawia w interesach, to nie każe na siebie czekać.
W interesach?
Daruj sobie te podchody, nie mamy na to czasu. Wile Nilfgaardczyk mówił, że przyśle dziś kogoś po towar. Właź do środka i bądź grzeczny.
W porządku, idę.
Tylko żadnych numerów.
Myślisz, że mógłbym sobie zaruchać?
Teraz już po ptakach na wszystko jest koniec.
No przecież nic się nie połamie.
Ładne miecze, ale wolę solidny topór.
Ja pierdolę, ale żwali od tego ładunku.
No, takie skutki klęski urodzaju. Rajd się udało jak nigdy.
Chuj tam z urodzajem! Niech ich szybko wywiozą, bo przestanie śmierdzieć.
To ma być towar najlepszej jakości? Tyś to kpina! Ci ludzie to sama skóra i kości.
Podobno na mnie czekałeś. Jak tam towar?
Kilku musieliśmy trochę uspokoić, ale obyło się bez poważnych uszczerbków. To silni wyspiarze będą ci dobrze służyć.
Dobrze. Wille nie lubi fuszerki.
Na pewno Wille cię przysyła? Spodziewałem się kogoś bardziej nilfgaardzkiego.
Według ciebie powinienem nosić wielkie słońce na piersi? Wtedy byłbym wystarczająco nilfgaardzki?
Dobra, dobra, bez nerwów. Towar jest gotowy.
Nie lubię, gdy się ludzi nazywa towarem.
Chuj mnie obchodzi, co lubisz, a czego nie. Masz tyle, na ile się umawialiśmy?
Coś ci się pomyliło, już zapłaciłem. Przyszedłem ich tylko odebrać.
A tak, teraz sobie przypominam. Zostaje sprawa transportu. Dostawami się nie zajmujemy, więc najlepiej jak wprowadzisz swój statek tu, do zatoki.
Po prostu daj mi klucz do cel.
I co potem? Piechotą chcesz ich gnać? Sam?
Który padnie, to padnie, reszta zostanie. Willemu zależy tylko na silnych.
No dobra, masz. Tylko żeby potem reklamacji nie było. Od teraz są twoją własnością.
Piracki z ciebie podróżnik.
I najlepsza broń na nic, gdy słabe ramię ją dzierży, prawda?
Samotnie zakordować.
Przyjechał handlarz, nie ma.
Teraz należycie do mnie, macie mnie słuchać. Jeśli ktoś się sprzeciwi, zabiję jak psa, zrozumiano? Za mną!
Jesteście wolni, idźcie na zachód, to dojdziecie do wioski.
Dzięki, Wiedźminie. Jeszcze raz dzięki.